Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie trochę krótszy odcinek niż zwykle, ale no w sumie jeśli pojawiły się już dwa odcinki dzień po dniu, no to czemu tego nie kontynuować? Będę starał się wrzucać filmy częściej właśnie z okazji budowy siedem T P. A dzisiaj będzie krócej, dlatego że walczymy z pożarem. Nie dosłownie, ale pewnie słyszeliście, że we Francji, w Strasburgu spaliła się serwerownia i poniekąd też trochę się to na nas odbiło. Tymczasowo straciliśmy dostęp do systemu, w którym obsługujemy Wasze zamówienia, ale na szczęście nic poważnego się nie stało. Jest to kwestia czasu, aż wszystko wróci do normy. Dzisiaj już zresztą opracowaliśmy sobie inny tryb pracy, dzięki czemu jesteśmy w stanie już na bieżąco wysyłać Wasze zamówienia. Oczywiście jakieś drobne opóźnienia mogą się wkraść, no ale tutaj liczymy na Waszą wyrozumiałość. I myślę, że jutro w piątek już wszystko wróci do normy. To jest pierwsza wiadomość i niestety drugą mam także nie za dobrą. Chodzi o to, że opóźni się nieco premiera modelu siedem T P. Z informacji, które właściwie mam sprzed chwili, okazało się, że modele dotrą do nas dopiero we wtorek, a więc wtedy dopiero będziemy w stanie realizować wysyłki na zamówienia z, z przedsprzedaży. No niestety przy tak dużych premierach opóźnienia się zdarzają, nie mamy na to wpływu, no ale cierpliwie czekamy. Mam nadzieję, że ta relacja z budowy trochę Wam to oczekiwanie osłodzi. Jeszcze w kwestiach informacyjnych zauważyłem, że w komentarzach pod filmami już zaczynają się pojawiać moje ulubione pytania z ostatnich paru miesięcy, czyli kiedy Yamato. A więc Yamato wróci oczywiście, jak tylko skończę sklejać ten model czołgu siedem T P i będzie kontynuowane jak najbardziej, także o to się nie martwcie. Ok, to już nie tracimy dzisiaj czasu, jest go i tak niewiele. Zobaczymy, co możemy dalej dzisiaj jeszcze tutaj zrobić. Zacząłem sobie dzisiaj od przygotowania części do złożenia skrzyni biegów. Etap trzynasty. Mam tutaj już wszystkie elementy z tego punktu. Został jeszcze tylko ten jeden element fototrawiony, który będzie trzeba dogiąć tak, żeby pasował w to miejsce. Do zaokrąglenia takiej blaszki można użyć na przykład wiertła o oczywiście mniejszej średnicy niż to zaokrąglenie, ale w taki sposób, czy to na macie, czy na innej w miarę miękkiej powierzchni, po prostu zrolujemy sobie tą blaszkę i przyklejam ją przy użyciu oczywiście kleju cyjanoakrylowego.
Przyklejam na miejsce już kompletny drążek do zmiany biegów i tak oto cała skrzynia jest gotowa. Dzisiaj niestety czasu jest niewiele i muszę powoli kończyć nagrywanie, ale jeszcze chciałbym tylko pomalować sobie kilka tych części, które przygotowałem, zapodkładowałem wczoraj. I tak jak już mówiłem, całe wnętrze, ten kolor piaskowy, to będzie farba od Hataki pomarańczowa C zero osiemdziesiąt sześć. I drugi kolor, który postaram się położyć, to jest ten srebrny, którym mają być pomalowane wentylatory i kółka pasowe. Do tego celu użyję farby mister Hobby z serii mister Color numer osiem, to jest srebrny metalik. Także zapraszam do szybkiego zerknięcia na to malowanie i ja się powoli dzisiaj już z Wami żegnam. Jutro postaram się przygotować trochę dłuższy odcinek. Dzisiaj taki krótki, bardziej ogłoszeniowy i głównie po to, żeby zachować tą ciągłość dzień po dniu. Zobaczymy, ile to potrwa. Widzimy i słyszymy się jutro. Do zobaczenia. Pozdrawiam, cześć.
W międzyczasie, kiedy Tomek maluje model siedem T P, chciałem Wam przedstawić pokrótce, jakie jednostki lub co dokładnie przedstawiają kalkomanie, które dostajemy w zestawie z modelem od I B G i jakie pojazdy dzięki tym kalkomaniom możecie odtworzyć. Także mamy arkusz kalek, który jest w zestawie siedem T P od I B G. A instrukcja wyjaśnia nam przede wszystkim te pionowe belki, które odpowiadały dowódcy czołgu, jego żołnierzy i jego stanowiska w plutonie. Zegary oraz przede wszystkim wspomniane wcześniej zwierzątka. Pierwsze zwierzątko, czyli żubr, możemy znaleźć także w instrukcji i tak jak ona mówi, czołg jednowieżowy siedem T P, Południowa Polska, tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok. A czołg ten mogliście zobaczyć na naszym odcinku z Historii siedem T P, natomiast dokładniej czołgi tak malowane należały do pierwszego Batalionu Czołgów Lekkich. W, podczas operacji przejmowania Zaolzia w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku przypisany do samodzielnej grupy operacyjnej Śląsk. Kolejne kalkomanie przedstawiają Rysia, który był przypisany prawdopodobnie do czołgu dowódcy jednej z kompanii, także należącego do pierwszego Batalionu Czołgów Lekkich. Ostatni rysunek przedstawia sylwetkę słonia i choć, tak jak wspominałem w filmie o historii siedem T P, kryptonimem Słoń określony był jeden z prototypów tego czołgu, w tym przypadku najprawdopodobniej jest to prezentacja, jest to prawdopodobnie odniesienie do słoni, które były używane w kompaniach czołgów lekkich dziesiątej Brygady Zmotoryzowanej generała Maczka.